Moi kochani, jestem w, jesteśmy we Wrocławiu, bo dzisiaj mam badania do pracy. Jeszcze muszę podpisać umowę ze szkołą swoją, a później będziemy korzystać z różnych atrakcji Wrocławia, więc zabieram Was ze sobą. Moi kochani, ja już jestem po badaniach. Krewkę mi pobrali, mam bubę. I ogólnie teraz musimy coś zjeść, bo jesteśmy strasznie głodni i upolowaliśmy, uwaga, K F C, tam jest K F C, więc będziemy wpierdzielać w tym momencie. Brzuszki najedzone, perukę sobie założyłam, bo stwierdziłam, że już ją wzięłam ze sobą wcześniej, więc stwierdziłam, że chcę ją mieć we Wrocławiu. Teraz jest plan taki, że będziemy lecieć do Wrocławii.
Bobo zadowolony?
Bardzo! Tutaj leć! Ale dorąbałam.
Patrzcie na moją torebkę, ona jest um, no, e, pełna e, ticketów, w chuj ticketów. Teraz będziemy grać w e, Cybergaja. Już jest, kochani, czterysta trzydzieści pięć ticketów, a my, my jeszcze mamy i jakby jedz, jedz tikeciki, jedz tikeciki!
Wcześniej były wrzucone jeszcze. Żryj to!
Żryj to!
Nie ma.
Nie ma. Ogólnie bawiliśmy się zarąbiście, dużo ticketów zdobyliśmy i na pewno tu jeszcze raz e, przyjedziemy, więc e, to jak się nazywa? Strefa rozrywki? Centrum rozrywki.
Game State.
Jak?
Game State.
Game, Game State, okej, no to Game State e, polecanko, Wrocławia polecanko. Moi kochani, my już jesteśmy w domku. Było cudownie, bardzo dobrze się bawiliśmy. No i co, zapraszam Was na mojego TikToka Wikachu dwadzieścia dziewięć i na mojego Instagrama również Wikachu dwadzieścia dziewięć, bo wleciały nowe foteczki. Dziękuję bardzo i do następnego!